Mimo, że w historii ludzkości jest wiele przypadków występowania legend opisujących wysoko rozwinięte cywilizacje, nowoczesna nauka wciąż odmawia przyznania, że możemy być jedynie kolejną próbą stworzenia rozwiniętej kultury w historii naszej planety. Opisy zawarte w rozmaitych antycznych manuskryptach są przy tym tak sugestywne, że trudno nie pochylić się nad tym tematem, odkładając na moment na bok doszukiwanie się w nich symbolizmu. Wiele z opisów zawartych chociażby w Biblii można interpretować literalnie i wcale nie wykluczone, że dojdziemy do wniosku, że na przykład Sodomę i Gomorę zniszczył w istocie wybuch jądrowy. To oczywiście nie wyklucza wcale istnienia Boga, a oznacza tylko, że pewne interpretacje znanych z przeszłości wydarzeń mogą rzucić na nie inne światło. Jeśli bowiem przyjmiemy, że zaawansowane cywilizacje istniały już na naszej planecie, to pojawia się pytanie: co takiego stało się z ich pozostałościami? Dzisiaj postaram się zaproponować jakąś odpowiedź, ponieważ wiele wskazuje na to, że kryją się one pod głębinami oceanów. Warte wspomnienia jest tu chociażby odkrycie ogłoszone jeszcze w 2012 roku przez naukowców z Uniwersytetu St. Andrews. Wówczas na dnie Morza Północnego natrafiono na struktury, które są pozostałością jakichś budowli. Według naukowców ślady pochodziły z okresu od 18 tysięcy do 5,5 tysiąca lat temu. Pozostałości kamiennych budowli na dnie odkryto przypadkiem podczas prac poszukiwawczych prowadzonych przez jedną z firm specjalizujących się w poszukiwaniu złóż ropy naftowej. Oczywiście niemal od razu ochrzczono je w mediach jako brytyjską Atlantydę, a dzięki wstępnym badaniom okazało się, że obszar między Szkocją a Danią był zamieszkały przez co najmniej kilkadziesiąt tysięcy osób, których pochodzenie jest dla nas zagadką. Jednak jak twierdzą historycy, było to wtedy prawdziwe serce Europy, a okres świetności zakończył kataklizm o jakimś nieznanym charakterze. Kolejnym ciekawym przykładem takiej zatopionej cywilizacji są japońskie monumenty Yonaguni. Od momentu ich odkrycia w 1985 roku teorie na temat tego, jak powstały te dziwaczne konstrukcje, wahają się od starożytnych cywilizacji i obcych, aż po niesamowity ciąg przypadków, przez których te naturalne formacje skalne jedynie przypominają dzieło człowieka. Niektórzy badacze i historycy uważają jednak, że struktury w Yonaguni mogą stanowić pozostałość po mitycznym kontynencie Mu, który zgodnie z legendami miał znajdować się między Australią a Indiami. Powodem, dla którego niektórzy archeolodzy i geolodzy pozostają sceptyczni względem pochodzenia podwodnego kompleksu, jest to, że większość formacji w Yonaguni jest złączona z resztą skał, tworząc jedną zwartą konstrukcję.
Oczywiście wszystko zależy od interpretacji faktów, a według wielu nurków i naukowców jednym z najlepszych przykładów świadczących o wpływie ludzi na ten kompleks są ewidentne tarasy i schody, które na pierwszy rzut oka nie wyglądają jak formacja naturalna. Szczególnie ciekawa opinia została wygłoszona przez profesora Masakiego Kimurę, geologa morskiego z Uniwersytetu Ryukyu w Okinawie, który spędził kilka lat studiując kompleks Yonaguni. Kimura twierdził, że są to pomniki wykonane przez człowieka i że stanowią one dowód na istnienie starożytnej cywilizacji. Zaproponował on zresztą najbardziej kompromisową ze wszystkich teorii, zgodnie z którą same skały uformowały się w sposób naturalny, ale zostały zmodyfikowane w pewnym momencie historii przez jakąś bliżej nieokreśloną starożytną cywilizację. Sposób, w jaki ocean połyka przybrzeżne miasta, był wyraźnie widoczny na przykładzie mitycznego Heraklejonu, który zaginął na blisko 1000 lat. Ruiny tego miasta znajdują się w zatoce Abu Kir i leżą obecnie 2,5 km od wybrzeża i 10 metrów pod powierzchnią wody. Początki tego miasta sięgają XII wieku przed naszą erą. Znaczenie Heraklejonu wzrosło szczególnie w ostatnich dniach faraonów, a więc późnego okresu, kiedy był to główny port Egiptu w handlu międzynarodowym. Zdecydowanie najlepszym dowodem w tej sprawie jest jednak odkrycie miasta Dwarka opisywanego w staroindyjskich Wedach. O dziwo, jej ruiny faktycznie znajdują się na dnie Morza Arabskiego, dokładnie tak, jak podaje Mahabharata. Środowisko naukowe ma z tym zresztą dość poważny problem, bo oficjalna historia zaczyna się mniej więcej w okresie, gdy nie wiadomo skąd pojawiła się od razu rozwinięta cywilizacja sumeryjska. Pierwsze formy budowy jakichkolwiek miast powinny mieć miejsce w okolicach 4300 lat przed naszą erą, w tak zwanym okresie Uruk. A tymczasem artefakty wydobyte spod wody z miejsca, w którym rzekomo odkryto ruiny mitycznej Dwarki, wskazują na wiek od 7000 do 7500 tysiąca lat przed naszą erą. Dla niektórych dowód na to, że wedyjskie teksty opisują rzeczywiste wydarzenia, jest wręcz nie do ogarnięcia. Słynny specjalista od sanskrytu Michael Witzel stwierdził chociażby, że rzekome ruiny to formacja naturalna, a znalezione tam artefakty zostały przeniesione przez przypływ. Według tekstów indyjskich zatonięcie miasta miało mieć miejsce już po śmierci Krishny. Dokładnie w 7 dni potem przyszło coś, czego opis przypomina falę tsunami. I to to zjawisko zmieniło linię brzegową, a pozostałości miasta i cywilizacji, która je stworzyła, skryły się kilkadziesiąt metrów pod wodą. Skoro jednak okazuje się, że część opowieści zawartych w sanskrycie należy traktować nie mitycznie i alegorycznie, ale literalnie, to pojawia się pytanie, co zrobić z opisami wojen bogów. Jakby nie patrzeć, to właśnie w kontekście mitycznej Dwarki w hinduskich pismach czyta się o tym, że miasto było atakowane podczas Wielkiej Wojny i to nawet z powietrza.
Dokonać miał tego osobnik nazwany Salva, a gdy to się stało, Krishna nie był obecny w mieście. Atak został do tego dokonany za pomocą czegoś, co jest nazywane strzałami, ale są to na tyle specjalne strzały o szczególnych właściwościach, że zachowują się dziwnie podobnie do naszych rakiet. W dalszej części tekstu jest zresztą wzmianka, że Krishna odpowiedział takimi samymi strzałami. A więc biorąc ten tekst jeden do jednego i zakładając, iż nie ma tam żadnej symboliki, co jest oczywiście dużą nadinterpretacją, można powiedzieć, że doszło tam do bitwy powietrznej o miasto, w której gęsto spadały atakujące je wimany. Odnosząc się do takiego tematu, trudno nie wspomnieć o mitycznej Atlantydzie, która również miała zostać zalana w wyniku jakiegoś bliżej niesprecyzowanego kataklizmu. Naukowcy po dziś dzień debatują, czy przekazy Platona, który twierdził, że zna je z jeszcze wcześniejszych źródeł, to fikcja, czy też wręcz przeciwnie, strzęp wiedzy, o której już w starożytności wiedziało bardzo niewiele osób. Lokalizacja mitycznej Atlantydy w dalszym ciągu nie jest znana i o jej umiejscowienie spierają się liczni specjaliści i poszukiwacze przygód. Gdy jednak sięgnie się głębiej w legendy na całym świecie, to okazuje się, że takich mitycznych zatopionych lądów czy też całych kontynentów jest znacznie więcej. Znamy zarówno Lemurię na Oceanie Indyjskim, jak i tajemniczy kontynent Mu na Pacyfiku. Opowieści o tych lądach brzmią zresztą bardzo podobnie i na obydwu z nich miały kiedyś funkcjonować cywilizacje, które zostały zniszczone w wyniku jakiegoś kataklizmu. Czy procesy geologiczne mogą być aż tak gwałtowne, aby zatopić cały kontynent, a w pozostałej części świata spowodować apokaliptyczną powódź? Co ciekawe, nauka zdaje się potwierdzać taką możliwość, a wypiętrzanie zwłaszcza młodych łańcuchów górskich potrafi być dość intensywnym zjawiskiem. Niektórzy badacze twierdzą wręcz, że zatopienie Atlantydy mogło się zbiec z końcem zlodowacenia w Europie i w Ameryce Północnej. Zresztą wielkie zmiany sprzed 12 tysięcy lat mogą być wyzwolone jakimiś zjawiskami kosmicznymi, jak chociażby przejściem jakiegoś dużego ciała niebieskiego, samotnej planety lub też planetoidy. Astronomowie zgadzają się, że wszechświat jest pełen samotnych planet i pojawienie się takiego wędrowca w okolicy Ziemi nie jest wcale ideą pozbawioną sensu. Choć oczywiście jest to bardzo mało prawdopodobne. Są też hipotezy, według których coś uderzyło w Ziemię. Podejrzewana jest nawet znana nam kometa Halleya, która ostatnio przelatywała obok Ziemi w 1986 roku. A według wyliczeń przejście tego ciała niebieskiego miało też miejsce w 9542 roku przed naszą erą. Jądro tej komety ma aktualnie około 16 km średnicy, a według tej teorii podczas przelotu w okolicy Słońca część tej komety mogła się skruszyć na skutek wzrostu temperatury. Takie rzeczy działy się już w przeszłości, a efektem rozpadu komety Kreutza są odłamki wpadające do dzisiaj w naszą gwiazdę. Jeden z ciekawych i niezbyt znanych dowodów na to, że na Ziemi mógł istnieć nieznany, zniszczony kontynent, jest chociażby istnienie roślin kwitnących. Uważa się, że musiały one powstać kilkaset milionów lat temu, ale mimo wielu poszukiwań nie znaleziono form pośrednich między tymi organizmami a roślinami nagozalążkowymi.
Albo trafiły one do nas z kosmosu, albo ślady ich ewolucji pogrzebała jakaś katastrofa, która usunęła wszelkie ślady po tym procesie. Badania tego typu zatopionych osad niewiadomego pochodzenia wymagają jeszcze wielu lat. Fakt, że znajdują się one pod wodą, nie pomaga zresztą w ich eksploracji, a wszelkie dowody, jakie mogłyby świadczyć o dawnych mieszkańcach tych miast, najprawdopodobniej już dawno rozpadły się w pył. Jedyne co wiadomo, to fakt, iż na całym świecie znajduje się dziesiątki takich zaginionych miast, a wiele z nich w dalszym ciągu czeka na odkrycie. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium.pl. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt Tylko Gramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.